Tej strony Jaguar Games i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku GTA. GTA 5 fabuła. Siedzę nie blisko mojego psa, no bo co? <clears throat> I co to?
Don't touch me!
Oh, you don't have to call to tell me that.
Not you! The Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up.
Ej, teraz pomagać jej? Ja jej w sumie odmówił, bo no, to co się stało w ostatnim odcinku, no trochę. No ale dobra, no.
Oh, now you want. All right, I'm coming.
The one phone call rule is for real policemen, you worthless turd!
Gdzie to jest? Ja mam czas jeszcze. No to jest najlepsze, że ja będę musiał uciekać chyba. Jak ja mam ją zabrać? Ona jest chyba w radiowozie. Nie wiem, co ona będzie tam robić w sumie.
Now she
Coś się... No bo no i gdzie to jest? To jest blisko naszego domu. I...
I told you, she's a biter. That's assault on top of the shop.
A. Nie wiem, czy ich nie zabijać. No dobra, pierw ich zabijemy.
Village police
No super. Jezus Maria, jak szybki jest ten Jaguar. Nie, skręcaj. No już. Zawrzyj się, Amand. No właśnie, panuję nad sytuacją. Dobra, ale zapuszczę to. Słuchajcie, trzeba to skręcić w lewo. Nie wiem, jak się tutaj tą akcję robiło. To mi się akcję robiło tu. Tu w lewo. Aha. To jednak nie, to jednak nie wyjdzie, bo policja przed nami. Aha. To kur...
I w ogóle bardzo wolne to auto jest. Przepraszam w ogóle, że nie było tych odcinków. No po prostu musiałem sobie zrobić trochę przerwy. 2 dni mi się to, wybaczcie mi. Będzie ciężko ich tu zgubić. Najgorsze jest to. Kurde, mogłem jej nie brać. Teraz muszę uciekać przed glinami.
No point in losing the O, zbliżono jeszcze na dodatek do ósmej z dziewiątej.
Nie będzie trudny. A więc będzie miał Kamil na początku dodane punkty. 230 metrów.
Ale trzeba tyle skoczyć. 230 metrów daleko, ale stać Kamila na to.
Nie.
Już jest w powietrzu, ma silny wiatr pod narty, bardzo silny, piękna, nienaganna sylwetka i... Jest, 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 tak, po prostu pięknie to zrobił, leciutko, tak jak powinien zrobić dwukrotny mistrz olimpijski, mistrz świata. I są jego partnerzy dzisiaj kapitalnie, Maciek Kot, 240, 241,
251,5, nowy rekord skoczni!
251,5! To po prostu finał.
Dobra. W końcu. Kurde.
Take you back to the house.
Don't say it!
What?
That I have everything I want, so why am I stealing?
Oh, my lips are sealed.
Because if you say that, I'll say the same to you.
I'm not saying anything. I'm just doing my best to keep us out of jail.
<laughs>
Where are you going? I mean, who are you to judge me?
Oh, I'm not judging. No, not at all.
You're loving this, aren't you?
Oh, yeah. Risking prison, getting shot at, love, love, big love.
Ona jest dziwna ta Amanda trochę.
This is what it's like to be you.
Not really, honey. See, I'm a semi-successful crook. You're a bit of a failure, but hey, kudos for trying.
Not that successful if you're in witness protection.
<laughs> Plusik za starania, nie? No fajne. Spoko, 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 spoko w ogóle.
Are we going home?
Fajny jest ten Michael, bo Franklin nie jest aż taki śmieszny. On jest taki najbardziej fajny, bo Trevor, on jest... Robi się totalnego debila, ale jest taki poważny. On jest niezrównoważony psychicznie. Franklin jest poważny, no może tak, może jednak on to utnę. Jak to auto może być tu, skoro
Morning before they repossess.
Co?
Get rid of the car, Michael. It can't
No to nie. Ale podziękowała. No i co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Nie no, żartuję, już nie zrobię tego. I czy jechać teraz do Lestera? Ja bym pojechał do Lestera i w kolejnym odcinku byśmy mieli Franklina. To było lepsze, bo Franklina chyba najwięcej osób lubi, więc będziecie czekać na tego Franklina. Więc w sumie to nie byłby taki głupi pomysł. A odcinek najprawdopodobniej będzie jutro albo pojutrze, zobaczymy. Bo dzisiaj no niestety no nie dam rady. Dzisiaj tylko jeden odcinek macie. Drugiego dzisiaj nie wstawię, albo jutro, albo pojutrze. Jutro też nie wiem, czy dam radę. A pojutrze na bank będzie. Ale czy będzie jutro? Zobaczymy.
You got lucky, buddy.
Też zależy mi na tym, żeby wstawić te odcinki. Dzisiaj akurat będzie rano, tak? Znaczy rano, nie zależy, no ale... Ja się wstawia, kurde, od 11 to jest spoko. Co to jest?
Yeah, who's this?
It's Ricky from Life Invader. I know you're the bro who deactivated Jay, bro.
<laughs> Oh, I have no idea what you're talking about, pal.
What you do's your business, bro. Anyway, Jay really got a big head once people started calling him a god. Guess you proved he wasn't one. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off. And now my shares ain't worth dick.
Sorry about that.
I need work, and I thought maybe you could provide. I mean, I'm smart enough to track you down, aren't I?
I guess you are. Hey, I'll be in touch if anything comes up.
Członka ekipy. Ricky Lopez. Jakiś ziomek. Nie wiem, kto to jest, szczerze mówiąc. W ogóle tam jakieś autko jest, może zobaczymy. Może jakieś fajne auto będzie. Zobaczymy, czy to w ogóle nie jest oznaka po prostu, czy to jest jakieś tam przytrzymywanie auta. Może to jest jakieś moje auto. To jest fajnie, jakby było auto z online'a tu. Idę zobaczyć. Tylko nie będę musiał zapłacić jakieś pieniążki, ja to nie jestem taki jakiś. Dobra, no. Co to jest? Co to jest? A, to jest to auto. Dobra. No to dobra, to możemy tym jechać w sumie. To jest to auto, które chyba było w tym. Dwa odcinki wcześniej, no. To tak to. Albo mamy słabą pamięć, to jest jakiś kurde z odcinka pierwszego albo coś, ale to jest... Przypomina mi się, że to jest z tego przedostatniego. W ogóle jak wam się podoba seria? Chciałbym to wiedzieć, teraz jedziemy chyba do tej fabryki, ta.
No i chciałem wiedzieć, czy wam... Zrobię wam ankietę, czy podoba wam się seria. Czy podoba wam się też montaż, jaki robię. No mam nadzieję, że to nie są zły, tak? No bo to wszystko, no...
Jesus, Michael, you look like a bum.
Co da...
Put something nice on. When you look decent, we can go.
Gdzie i co mam zrobić? Serio, teraz mam jechać do sklepu z ekskluzywną odzieżą? Ja pierdzie. Dobra. Jesteśmy już.
The hell is this place?
Garment factory. I needed a job that didn't require me to do anything apart from paying taxes.
Okay, listen. What do you got?
The Holy Grail. The Union Depository. And they say it cannot be hit. Hasn't been yet.
Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks 'cause I wrecked his girlfriend's house. I don't need to go crazy here.
Which Mexican?
Martin Madrazo.
He's not supposed to be very nice.
Oh, when I met him, he was charming. So what do you think?
Oh, let's see. Either we hit a bank in the sticks or we do a store. Which do you like?
Well, <clears throat> store's usually easier, but I gotta make a big take.
Oh, well, gems it is then. Let's go to Vangelico to buy ourselves an engagement ring.
Oh, we're gonna need a crew. I can round up some of the old guys.
There are no old guys. Moses, ironically, he found Jesus. All those Irish crazies, they mostly just disappeared. That group in the South, they all went down. There was a Eastern European guy making moves in Liberty City. Yeah, he went quiet.
All right. Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in LS or not?
I've been working with someone, but they're too unpredictable. I'll have to reach out to some other guys.
I gdzie mam go teraz zawieźć? Ja nie wierzę, to te misje będą nudne, Jezu.
We're going to Little Portola.
To może dobrze, że na początku odcinka była ucieczka przed policją, którą mam pewnie tak potnę, że będzie to nie będzie to 10-minutowa ucieczka, tylko to będzie 2-minutowa ucieczka.
Your FIB buddies, they know you're back in business?
FIB buddies? What are you talking about?
I checked out the WPP thing.
Słuchajcie, w ogóle na Share Factory, tak jak już jedziemy, bo nie będziemy tego słuchać, co oni gadają.
Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. For starters, they don't put witnesses up in multi-million-dollar mansions in Rockford Hills.
Share Factory, bo ja montuję teraz te wszystkie filmiki, które widzicie, są montowane na tym PlayStation.
Now, maybe they thought this would be the best cover.
And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular FIB agent's bank account every month.
Na PlayStation, bo wiecie, to jest trochę pracochłonne mimo wszystko, łatwiej mi jest rzucić na pendrive'a.
Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there.
A ostatnio też już nie mam programu fajnego do montowania na komputerze.
And withdrawals and staying month.
A tutaj jest nie dość, że mogę fajnie to zmontować, to mogę sobie z komputera ściągnąć jakieś fajne te i już nigdy ich nie pobierać.
White middle-aged divorcee, unarmed, career for one incident, the shooting of a notorious stick-up man Town.
Ja pobrałem muzyczki na filmy, ja ich już nie zmieniam. Niedawno pobierałem nowe i pewnie będziecie widzieć je w tym odcinku również.
Lester, very impressed.
Look, we can talk about this another time. Take these glasses.
My eyesight's fine.
They're fitted with a camera and a radio relay. I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need.
Tak bo to chciałem się spytać, ponieważ ja już nie... Ja nie chcę już nagrywać, znaczy z kimś fajnie jest nagrywać. Zawsze jest fajnie, ale zauważam takie plusy nagrywania samemu.
Okay, let's get this done.
Co mam teraz żyć? Mam okulary jakieś, tak? Tak. No co? Co on się bał? Poczekaj. Tak.
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation, cameras.
Chyba sobie zabezpieczyć.
We need images of the interior, not the street. Come on!
Thank you.
The alarm keypad is on the left when you come in, on the wall by the side door. Glasses are live, shoot away. All right, what do we got here? Surveillance and ventilation. Now all I'm after is the alarm. The keypad and we're done.
Gdzie jest do cholery alarm?
Hey, I need to pick up a little something for the woman in my life. Well, one of them.
Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste?
Cheap, thank God. This ain't my wife we're talking about.
<laughs>
I don't know.
Kiepski.
I don't want to spend too much. I'm thinking maybe 10 grand.
Co za typ w ogóle, jak powiedział?
Our rings start at 8, our pendants start at 12.
All right. So these things built to last, or am I just paying for the Vangelico logo here?
<laughs> No, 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 no. We use perfect clarity jewels. 18 karat gold, 950 platinum. Nothing but the best.
All right. I think you just made a sale. I'm going to take a look around, think about it, come back to you, baby. Don't go anywhere.
I understand.
Okay.
Thank you, sir.
You got it.
Fine, that was what it was, but you're not done taking photographs. Come on, we need a shot of the alarm console. All I need is a shot of the alarm keypad.
Kurde. K jest, kurde, ten alarm. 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 Co to jest? To jest to? Może to jest to? Gdzie to jest? What the hell, gdzie jestem? Tutaj, czyli to będzie tu.
The keypad and we're done.
Tu, chyba.
Come on, we need a shot of the alarm console.
All I need's a shot of the alarm keypad.
Dobra.
What we got? A security camera and the alarm system. Come back to me.
Dobra, jest. Nie wiedziałem, o co chodzi na początku. Dobra. Dzięki. A poczekajcie, to sobie mogę mu zrobić zdjęcie?
Oh, wonderful day. So, we good?
Co za typ?
Need to get eyes on the roof of the building. See where the ventilation comes out.
Przymknął mnie prawie.
Let's speed this up. We don't want to draw attention.
Drive around the block and look for a way up to the roof.
To odcinek będzie nudny. Tam go tu zostawić? Ja nie wierzę, ja będę łaził teraz. A, dobra, już się. Będę jeździł tyłem. Pamiętam, gdzie jest wejście na dach jeszcze. Jeszcze pamiętam, to jest tu.
Look, there. Some construction.
Yeah, if they're gutting the place, I might be able to get to the roof.
No kurde, no nie wierzę, łażę po tych dachach, debil.
So you keep up with the old crew?
Dobra, to definitywnie potem będzie koniec odcinka.
Disappearance, there wasn't much holding us together.
Yeah.
Może nagram jeszcze jeden.
You see him at all?
Nie wiem, tego się zastanawiam.
The incident?
I kept tabs on him for a while, needed to know that he didn't blame me.
Yeah, where'd he go?
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear.
Where did they bury him?
They buried him? Not as far as I know.
He's probably a John Doe then, right? I'm on the roof.
I need to know where the air coming out of those vents at Vangelico originates. There should be a unit above the store.
What do you think? OD, shootout, maybe just a car crash, right? Anonymous charred remains on the highway. They only knew what a sick puppy they had on their hands. Hey, I see the vents.
Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? I've pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side. Get a shot from there.
Tu trzeba zrobić fotkę, dobra. To, bo tutaj jest wentylacja i pewnie będziemy rzucać tam jakieś gówno. Dobra. Czyli tu.
We've got our shot of the Vangelico unit. Looks good. Okay, that'll do. Now come back to me before someone spots you up there.
Will do.
Nie będę skakał stąd, bo się boję, że się zabije.
Łazić tak po dachach to w sumie fajne jest, ale... Bałem się, że spadnę. Znaczy, wiesz co, w normalnym życiu nawet bym na to nie stanął, to od tutaj. Czy tutaj. Tu normalnie, no. On bym na to nie stanął. Wstrzykałbym, no kurde, ja się... Znaczy ja nie mam takiego lęku wysokości, ja mam tylko taki lekki lęk wysokości, przez to, że miałem kiedyś problem z ręką. Jak spadłem z wysokości, znaczy nie była wysokość, po prostu wyskoczyłem na rowerze i było jeb. Usunę to. <clears throat> Dobra, no to czyli schodzimy. Dobra, ten odcinek pewnie na pewno będziecie mieli wieczorem jednak.
Here, take your glasses back.
Let's go back to the garment factory. I called ahead and told them to start setting up the information.
So, what did you see?
Nothing that'll cause undue complications.
Yeah, it looked like a simple set crew.
Yeah.
There's this kid who's been helping me. Maybe we could cut him in.
I don't work with amateurs.
He ain't an amateur. Or if he is, he's a gifted amateur about to turn pro. He's a good kid, Lester.
You know what they say, it's your funeral. One of them, at least.
<laughs>
Męczał. W ogóle sobie tak cicho siedzę, bo ja potem mam nie tą drogę, no bo... Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Uuu, Jezus Maria. Jakie to było nieciekawe.
Workers have their uses. Okay, let me set this up.
Nice to see the methods haven't changed.
Well, gotta figure out what we're doing somehow. All the crews, the rolls, prep work. And the evidence behind the hard drive.
Tam to faktycznie jest to zdjęcie, co ja zrobiłem, czy mi się wydaje.
Yeah, the methods don't change.
Nie, nie ma tych samych kadrów, no kurde.
Bro.
Well, you have the options.
Oszukali. Ja nie robiłem takich zdjęć.
All the angles, that's my area of professional expertise. Making decisions, that is your domain, my friend. Here.
There's two ways I see of doing this. We go in smart, or we go in loud and dumb.
<laughs> Z głową na pałę.
Remember the vents? If we're gonna be smart, we pump a little knockout gas through the air system, then hit the cabinets while everyone's out. You'll have to source the gas, of course, but crowd control won't slow you down. That might improve the take. The cover is pest control, so no one will look twice when you're wearing gas masks. It means getting a pest control van, though. You go in dumb and you'll need your <laughs> famous way with people and 4 carbine rifles. But we can't buy them and risk them getting traced. No, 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 we've got to find some in circulation. It's awkward, it's Real awkward, but this is the gun favored by LSPD tactical teams, so one of their vans is probably a good place to look. A hacker can disable the cameras. The length of time depends on their ability. The alarm will be operating on the same window. The exit strategy is more or less the same for both options. The driver you pick will, of course, source some bikes. You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro Freeway. You lose the cops in there and meet a truck in the LS River.
All right, I want my guy Franklin on the getaway. He can handle a bike.
All right, if you vouch for him, I'll take the risk. So how do you want to do this? Run in through the front door or try to play it smart?
Czyli mamy albo na głośno, albo mądre. Ja bym to zrobił chyba na mądre, bo mądre jest zawsze ciekawsze moim zdaniem. Bo na głośno to jest, wiecie, zrobienie tak. Więc, no ja zrobię to mądre.
Ah, you've grown wise and cautious in your old age.
Może
Okay. Select personnel with that in mind. As ever, the better they are, the bigger the cut.
kierowca niech będzie.
Now the driver, he'll source the bikes, lead you out through the tunnels. Eddie Toh, now you can count on him to get you out of a spot. Guns.
No wiem.
Now we're hoping to keep quiet, so this guy shouldn't make much difference. Gus Mota, he's a pro, not much else to say. Hacker, back office, but this is the person who will determine how long. Harris, <laughs> good. Feminine touch. She'll be able to find any back doors they got.
A Jezus.
That look good to you? Are you sure?
Tak.
Great. I'll do some research on the pest control van and the knockout gas, and I'll be in touch.
Yes, good, good. I'll call you when everything's ready. You'll need to pitch it to the guys.
Whoa, what? My rep don't count for nothing no more?
You're a dead man, Michael. I'll call you.
Jesteś trupem, Michael, no to nieźle. Super Friends w ogóle. Okej, ja wam bardzo dziękuję, przepraszam za mój głos, bo zmęczony jestem. Dziękuję bardzo serdecznie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.